Czyli gość wykonuje obrączki przez trzydzieści minut i bierze za to dwa tysiące. W tym przypadku klienci zamówili obrączki w dokładnie tym samym rozmiarze. Taka tokarka, jaką posiadamy, kosztuje trzysta tysięcy złotych. Dzień dobry moi drodzy, Artur z tej strony. Witam Was serdecznie na kanale Zaczyk Jewellery. Witam Was w nowym dniu. Dziś jest poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień pracy. Co prawda poniedziałki u nas są nieprodukcyjne i staramy się zawsze, żeby był to taki dzień dla nas, kiedy biuro jest zamknięte, kiedy pracownia nie działa pełną parą. Są to dni, kiedy ogarniamy wszystkie sprawy firmowe, które nazbierały się przez poprzedni tydzień, bądź mieliśmy zaplanowane na ten. Wtedy zajmujemy się sprawami promocji, marketingu, yy, załatwiamy pewne jakieś formalności w pracy, omawiamy pewne tematy, które można zrobić lepiej, yy, które można zmienić, pracujemy nad stroną, wklejamy yy, w sieć nowe zdjęcia, nowe posty. I jest to również dzień publikacji nowego filmu. W związku z tym, że w zeszłym tygodniu i przez weekend nie miałem czasu nagrać takiego filmu, dlatego postanowiłem dzisiaj to zrobić i zapraszam Was serdecznie do mojej pracowni, gdzie pod Waszym okiem wykonam dzisiaj komplet obrączek. Będą to obrączki z naszej kolekcji Avation. Komplet, który dzisiaj wykonam, charakteryzuje się tym, że jest inkrustowany srebrem diamentowanym. Jest to jeden z kompletów, który bardzo często wybieracie i nic dziwnego, bo rzeczywiście wygląda niesamowicie. W sumie częściej wybierany jest komplet w tym samym wzorze z inkrustacją ze złota diamentowanego, jednak bywa tak, że wybieracie alternatywę, jaką jest srebro. Obrączki bazowe już mam wykonane. Jest to zupełnie inny proces wykonany w innej części pracowni. Kiedyś z pewnością Was tam zabiorę. Jako Zaczyk Jewellery posiadamy swoje duże centrum obróbcze, jakim jest tokarka C N C, na której wykonujemy wszystkie bazy obrączek stalowych i tytanowych. Jest to nieodłączny element naszej działalności i odkąd wykonujemy obrączki w troszeczkę większej ilości niż to było na samym początku, musimy posiłkować się właśnie tokarką C N C, którą ja osobiście programuję, obsługuję i wykonuję na niej wszystkie bazy obrączek, które później w tej pracowni poddaję dalszej obróbce, zdobieniu, wykonywaniu inkrustacji i tak dalej. Przy okazji pobytu w drugiej części pracowni, gdzie ta tokarka się znajduje, pokażę Wam też maszynę z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. To jest bardzo, bardzo stara tokarka, którą przekazał mi mój dziadek i na niej wszystko się zaczęło. Na niej bardzo długo wykonywałem wszystkie obrączki.
Była to absolutnie jakby ręczna obsługa tej maszyny. Fantastyczna przygoda. Poznałem dzięki temu wszystkie tajniki tokarstwa, które później byłem w stanie przenieść na maszynę cyfrową. No i sami sobie zobaczycie, jak, jaka jest różnica pomiędzy tymi maszynami, ponieważ stoją one koło siebie i zawsze, kiedy pracuję na tokarce C N C, zerkam sobie kątem oka na tamtą tokarkę i przypominam sobie, jak to było na początku, jaka to była ciężka, naprawdę trudna praca, żeby wykonać te wszystkie obrączki, żeby dotrzymać y, rozmiary, szerokości, profilowania i utrzymywać odpowiedni standard. Teraz jest zdecydowanie łatwiej, bo wspiera nas tokarka y, cyfrowa, jednak był to świadomy wybór, który zastosowaliśmy. Możecie teraz słyszeć tupot małych stóp, bo Elza nas odwiedziła. Wracając do tej tokarki, tokarka C N C był to świadomy wybór, jakiego dokonałem kilka lat temu. Z jednej prostej przyczyny. Mnóstwo czasu schodziło na wykonywanie bazy obrączek. A ja stwierdziłem na pewnym etapie, że ja ten czas wolałbym poświęcić na wykonywanie inkrustacji, czyli na proces, który wymaga ogromnej uwagi, staranności i precyzji, tak żeby zdobienie obrączki było zawsze precyzyjnie wykonane i przede wszystkim odporne na trudy dnia codziennego. Dlatego czas, który spędzałem przy pierwotnej ręcznej tokarce, sprawiał, że powiedzmy zaczynałem od rana, kończyłem koło trzynastej, czternastej toczyć i następnie musiałem zabrać się za inkrustację, najczęściej tego samego dnia. I sami widzicie tą proporcję, ile czasu, ile energii mi pozostawało na tą drugą, teoretycznie ważniejszą z pewnych przyczyn część pracy. Teraz mam ten komfort, że toczenie odbywa się w miarę szybko, w miarę szybko, bardzo szybko, a całą resztę dnia mam na dopracowanie waszych obrączek, wykonanie waszych zdobień zgodnie z waszym życzeniem, tak żeby każda obrączka, która opuszcza naszą pracownię, była perfekcyjnie wykonana i wizualnie zgodnie z waszym upodobaniem. Teraz zapraszam Was serdecznie do biurka złotniczego, przy którym na co dzień pracuję, wykonując pewne obrączki, nie wszystkie, natomiast pewne komplety wykonane, wykonywane są właśnie tam. Teraz widzicie moje biurko złotnicze, przy którym zwykle pracuję, wykonując właśnie chociażby inkrustację z srebra czy złota. Tak, widać też świecącego jednorożca, którego powiedzmy ukradłem córce z pokoju. Przy tym właśnie biurku dzieje się magia. Będziecie mogli zaobserwować kilka czynności, które zaraz wykonam.
Zaczniemy od przygotowania kanałka na inkrustację. W przypadku obrączek, w których inkrustacją jest srebro bądź złoto, kanałek na, na tą właśnie inkrustację wykonuję tutaj na miejscu, na maszynie ręcznej, na tokarce. Z tego względu, że kiedy przygotowuję sobie materiał złoty bądź srebrny w postaci drutu, który później używam jako inkrustację, ten wymiar drutu zawsze minimalnie się różni i nie jest możliwe przygotowanie, znaczy nie jest możliwe, trudniejsze byłoby przygotowanie kanałka odpowiedniej szerokości i potem dopasowanie tego drutu odpowiedniej średnicy. Ja wolę wykonać to w drugą stronę, to znaczy najpierw wykonać sobie drut srebrny bądź złoty, a później już ręcznie na maszynie tutaj w pracowni wykonać kanałek o idealnym wymiarze, oczywiście minimalnym, mniejszym niż ten drut, żeby cała inkrustacja weszła na wcisk. Jak już będziemy mieli ten kanałek, wykonamy inkrustację, potem będziemy musieli zlutować ten drut srebrny, a następnie wyszlifujemy całą obrączkę i poddamy ją procesowi diamentowania, który nadaje obrączce ten fantastyczny wygląd. Jesteśmy teraz przy tokarce, którą obsługuję ręcznie. Jest to mała tokareczka, ale zupełnie wystarczająca do takiej obróbki metali. Przy odpowiednich narzędziach, odpowiedniej ostrości jesteśmy w stanie wykonać bardzo precyzyjne toczenie. Zabieramy się za pracę. Wcześniej przygotowane obrączki mamy już nałożone na trzpień tokarski. To jest takie cudo, na które nakładamy obrączkę. Wtedy możemy na tokarce w bardzo komfortowy sposób toczyć obrączkę po zewnętrznej. I oczywiście po wykonaniu precyzyjnego mierzenia możemy wziąć się za pracę. Do wykonania precyzyjnego kanałka, którego szerokość wyznacza mi średnica drutu, jaki wcześniej przygotowałem, posługuję się szczelinomierzem. To są tego typu przygotowane wcześniej precyzyjnie blaszki o różnej szerokości. W tym momencie nasz drut wynosi zero przecinek osiem milimetra. Kanałek musimy wykonać minimalnie węższy niż ten drut, czyli powiedzmy zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra. I właśnie taką blaszkę wybieramy spośród całej gamy. I mamy zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra. Za pomocą tego przyrządu sprawdzam sobie, czy mój kanałek jest już odpowiedniej szerokości. Jeżeli taka blaszka w kanałek wchodzi z luzem, no to przekroczyliśmy dany wymiar. Jeśli się nie mieści, wiadomo, że możemy jeszcze lekko dotoczyć i szukamy tego punktu, gdzie taka blaszka wchodzi na wcisk. Kiedy znajdziemy idealny punkt, gdzie nasz szczelinomierz wchodzi idealnie w nasz kanałek, wtedy możemy zakończyć taki proces i zająć się drugą obrączką. W tym przypadku klienci zamówili obrączki w dokładnie tym samym rozmiarze i w ogóle we wszystkich parametrach dokładnie takich samych, czyli szerokość, profilowanie i rozmiar obrączki. Dlatego nie muszę podmieniać trzpienia tokarskiego, tylko podmieniam obrączkę i proces zaczynamy od początku. Teraz, kiedy mamy już obie obrączki przytoczone i w obu jest idealnie wytoczony kanałek o precyzyjnej szerokości i głębokości, możemy wziąć się za szlifowanie obrączki. Ten proces odbywa się na polerce stołowej, którą przerobiłem na własne potrzeby, czyli zamiast elementu polerującego montuję tam trzpień, który przygotowałem wcześniej na tokarce. Na ten trzpień nakładane są obrączki, dzięki temu mogę od każdej ze stron precyzyjnie taką obrączkę wyszlifować. Tutaj nadajemy już ostateczny profil i szerokość obrączki, bo wiadomo, że po procesie tokarskim zawsze pozostają pewne niedoskonałości, które teraz musimy ręcznie usunąć. Proces lutowania wymaga zachowania dużej czystości, tak żeby lut był odpowiedniej jakości, dlatego musimy teraz obrączki dokładnie umyć. Do mycia obrączek wykorzystujemy takie cudo, jest to myjka ultradźwiękowa, przy której nastawiamy temperaturę. W tym przypadku jest to ponad sześćdziesiąt stopni. Włączamy ultradźwięki i zanurzając obrączkę myjemy ją dokładnie. Po dokładnym umyciu obrączek opłukujemy je, wstępnie osuszamy, a następnie wykorzystujemy tak specyficzne narzędzie, jakim jest suszarka do włosów.
I suszymy obrączki. Mamy obrączki przygotowane do dalszych procesów. Teraz zapraszam do biurka złotniczego, gdzie przeprowadzimy cały proces inkrustacji, lutowania, a po lutowaniu opowiem Wam o diamentowaniu. Aktualnie korzystam z tego, że złoto odpowiednio wyżarzone, czyli rozgrzane do bardzo wysokiej temperatury na granicy topnienia, zostało szybko schłodzone w zimnej wodzie i dzięki temu jest bardzo miękkie. W tym momencie możemy w bardzo fajny i komfortowy sposób przeprowadzić całą inkrustację. Za pomocą ściskania wprowadzamy wcześniej przygotowany drut o, jak przypomnę, większej średnicy niż szerokość kanałka. Przez to, że drut jest bardzo miękki, poddaje się temu procesowi i układa się idealnie w przygotowanym kanałku. Musimy pamiętać, żeby przestrzeń była w pełni wypełniona przez srebro. Kiedy szukałem jakichś odpowiednich technik na wykonanie tego wzoru, niejednokrotnie pojawiały się pewne problemy. No i właśnie, powiedzmy sobie parę słów o, o wykonaniu, wykonywaniu takich obrączek. Jak to jest? Skąd pomysł, skąd umiejętności? To działa mniej więcej tak. Na początku, kiedy tworzycie taką firmę, tworzycie pierwsze kolekcje, no to faktycznie jest to bardzo trudne. Trzeba wymyślić coś swojego, trzeba wymyślić jakiś oryginalny sposób um, na swoją pracę, na to, jak wasze obrączki będą wyglądały. Szukacie inspiracji, podpatrujecie, przeglądacie internet, staracie się połączyć różne wzory, które wam się podobały, może w jakichś innych pracowniach, innych stronach, tak żeby stworzyć coś własnego. Natomiast z czasem, kiedy macie już pewne schematy, kiedy już macie pewne obrączki gotowe, pewne kolekcje przygotowane, wymyślanie kolejnych opcji jest dość łatwe. To już przychodzi samoistnie, ponieważ macie już duże umiejętności, macie już dużą wiedzę, wykonaliście już dziesiątki czy setki obrączek i te pomysły przychodzą same. Czasami jest tak, że wykonanie nowej obrączki polega na zmodyfikowaniu poprzedniej albo zmiksowaniu dwóch wzorów. I tak też powstał pomysł na inkrustację srebrem. Wykonywałem obrączki ze srebra. Wykonywałem obrączki z tytanu z innymi inkrustacjami i w pewnym momencie pomyślałem, a dlaczego by nie połączyć tych dwóch jakby wzorów i wykonać obrączkę z kanałkiem pod inkrustację na przykład z drewna, ale zamiast drewna wykorzystać srebro. I zacząłem kombinować. I oczywiście to nie było tak, że usiadłem i, i, i się udało. To wymaga mnóstwa pracy, mnóstwa czasu, mnóstwa błędów, powtórek. To też wiąże się bardzo często z tym, że należy taką obrączkę wykonać, a potem ją specjalnie zniszczyć, żeby zobaczyć, czy wszystkie warstwy pod warstwą widzialną są dobrze wykonane, czy ta obrączka jest odporna na wszystkie trudy, na które zostanie wystawiona podczas użytkowania. To nie jest łatwa sprawa. I teraz pomyślcie sobie. Dziś w tym filmie szacuję, że będzie on trwał dwadzieścia trzydzieści minut, wykonam komplet obrączek. Ktoś, kto nie do końca jest świadomy, jak ten proces wygląda, może sobie pomyśleć w tym momencie, aha, fajnie, czyli gość wykonuje obrączki przez trzydzieści minut i bierze za to dwa tysiące. No nie jest tak do końca. Weźmy pod uwagę fakt tego, że na rynku jesteśmy już te tam czternaście lat powiedzmy. Weźmy pod uwagę to, że zanim wykonałem taki komplet obrączek, wykonałem setki innych kompletów obrączek wcześniej. Zanim po tej setce innych obrączek, po tej, po tej setce innych kompletów, zanim wykonałem ten konkretny komplet, to musiałem go wykonywać kilkanaście razy. Musiałem od nowa próbować. Traciłem materiał, traciłem czas, zdobywałem wiedzę. I to jest coś, za co dzisiaj się płaci, zamawiając u nas obrączki. Weźmy też pod uwagę cały ten sprzęt, jaki mnie otacza, tą pracownię. Są tutaj dziesiątki tysięcy władowanych złotych, które trzeba było na początku zarobić, żeby teraz w komfortowy sposób móc wykonywać takie obrączki. Wspomniałem Wam o centrum obróbczym, które posiadamy. Jest to niezbędny element do wykonywania takich obrączek z tytanu i ze stali. Kilka lat temu, kiedy decydowałem się na to centrum obróbcze, kosztowało ono dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Na dzień dzisiejszy taka tokarka, jaką posiadamy, kosztuje trzysta tysięcy złotych. I teraz pomyślcie sobie, ile takich kompletów obrączek należy wykonać, żeby odrobić te koszty, które wnieśliśmy, żeby móc w komfortowy sposób wykonywać dla Was obrączki. I po tym wszystkim, po tych wszystkich kosztach, wszystkich latach, ogromie czasu, jaki poświęciłem na naukę, zdarzają się klienci, którzy pytają, dlaczego tak drogo.
Drodzy klienci, dlatego tak drogo, bo płaci się za ten sprzęt, za tą przestrzeń, gdzie Was zapraszamy, za te targi, na które jeździmy, za tą reklamę, z której znacie naszą pracownię, a wyświetliła się Wam na Facebooku, na Instagramie bądź w innych miejscach w sieci. Za to wszystko się płaci. Niestety takie obrączki muszą kosztować. Kiedyś ponieśliśmy ogromne koszty, kiedyś poświęcaliśmy mnóstwo czasu, nadal poświęcamy mnóstwo czasu i mamy koszty, ale dzisiaj te obrączki muszą kosztować tak, żebym ja miał satysfakcję ze swojej pracy. Proces inkrustacji i lutowania mamy już zakończony. Teraz wytrawimy obrączkę, wyszlifujemy ją tak, żeby usunąć nadmiar srebra, który wystaje ponad powierzchnię obrączki, a następnie wrócimy tutaj do złotniczego stołu, żeby wykonać proces diamentowania. Obrączki mamy już przygotowane do diamentowania. I teraz podsumowując, wykonałem bazy obrączek, następnie wspólnie wykonaliśmy kanałki na inkrustację w obu obrączkach. Wcześniej przygotowany drut poddaliśmy inkrustacji, przez co mamy obrączkę z inkrustacją srebrną. Obrączka została wyszlifowana, wypolerowana i teraz przystępujemy do diamentowania. Czym jest diamentowanie? Diamentowanie jest to proces zdobienia powierzchni srebra, w tym przypadku srebra. Odbywa się on pod mikroskopem za pomocą prostnicy. Prostnica jest to silnik z ręcznym uchwytem, który wyzwalam pedałem nożnym. Na jego końcu zamontowany jest malutki frez diamentowy. Wygląda to tak. Jest to część, którą trzymam w dłoni. Na końcu zaraz wymienimy odpowiednie narzędzie i za pomocą tego frezu diamentowego po całej powierzchni srebra wykonujemy diamentowanie.
To jest bardzo precyzyjny i dość żmudny proces, który musimy wykonać z ogromną starannością, ponieważ jedno drgnięcie ręki i jedno dotknięcie frezem na powierzchni tytanu powoduje, że obrączka może być nie do odratowania. Kiedyś liczyłem, ile razy muszę tym frezem dotknąć powierzchni srebra i wyszło prawie tysiąc razy. I teraz wyobraźcie sobie, że tysiąc razy każdą obrączkę muszę precyzyjnie dotknąć maleńkim frezikiem w odpowiednie miejsce, tak żeby finalny wygląd obrączki był zgodny z wzorem, jaki prezentujemy na naszej stronie internetowej. Teraz przystąpimy do procesu diamentowania, tak więc zapraszam Was do oglądania. Pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce. Muzyka i zaczynamy. Proces diamentowania na obu obrączkach mamy zakończony. Myślę, że po tym, co teraz widzieliście, już wiecie, dlaczego jest to trudne, jest to żmudne, wymaga to ogromnej precyzji. Natomiast muszę przyznać, że takie zajęcie mi osobiście sprawia ogromną frajdę. Kiedy widzę taką obrączkę już finalnie po procesie diamentowania, po tym jak teraz poddam ją ostatecznej polerce, po tym jak umyję ją jeszcze raz w ultradźwiękach, to naprawdę czuć frajdę i satysfakcję z wykonanej pracy. Mamy to. Obrączki są gotowe, przeszły wszystkie procesy w pracowni. Ale czy to koniec? Nie. Teraz zabieram obrączki do biura, gdzie sprawdzę je dokładnie. Mimo że ja osobiście je wykonywałem, to i tak każdy parametr obrączki zostaje sprawdzony. Tak, żebyśmy mieli pewność, że zamówienie jest zgodne z tym, co mamy na formularzu zamówienia. Następnie takie obrączki poddajemy grawerowaniu, czyli nanosimy na wnętrze obrączki tekst bądź symbol zgodnie z Waszym życzeniem. Następnie nagrywam krótki filmik, ponieważ od pewnego czasu przyjąłem taki standard, że każde obrączki, które opuszczają pracownię, są przeze mnie nagrywane i wrzucamy je na TikToka. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, jakie komplety obrączek opuszczają naszą pracownię, jaka jest różnorodność naszych obrączek, to zapraszam Was do polubienia naszego profilu na TikToku. Następnie zabieram obrączki do naszego studia, gdzie je dokładnie fotografuję. Dzięki temu mamy na bieżąco materiał, którym możemy pracować, którym możemy generować reklamy, publikować na Instagramie i na Facebooku. Jednocześnie te zdjęcia są dla nas pewnego rodzaju archiwum. To znaczy, jeżeli Wy jako klienci mielibyście jakiekolwiek wątpliwości co do wyglądu takich obrączek, po tym jak je do Was wyślemy i zwrócicie się z jakimś zapytaniem w naszym kierunku, wtedy ja otwieram sobie dany plik ze zdjęciem, który jest podpisany numerem Waszego zamówienia i na tej podstawie możemy przeprowadzić dalsze rozmowy na temat danych obrączek. Po sesji fotograficznej to nadal nie koniec. Zabieram obrączki z powrotem do biura i przekazuję je Edycie. Edyta na podstawie formularza zamówienia wykonuje dla Was certyfikat do obrączek. Certyfikat wykonujemy do każdego kompletu obrączek, tak żebyście mieli pewność, że te obrączki pochodzą z naszej pracowni i wykonane są z materiałów, na które się umówiliśmy. Ostatnim procesem jest pakowanie. To też zajmuje sporo czasu, ponieważ obrączki są ponownie sprawdzane przez Edytę, czyli mamy produkcję, potem moją kontrolę jakości. Na końcu Edyta sprawdza te obrączki swoim okiem i pakuje je albo w pudełko jubilerskie, albo w dedykowane pudełko drewniane, które możecie również u nas zamówić. Finalnie obrączki pakowane są w kartonowe pudełko, odpowiednio zabezpieczone, potem jest koperta bąbelkowa, foliopak, etykieta i obrączki ruszają do Was. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny, a jeśli ta tematyka Was interesuje, to zachęcam do subskrypcji naszego kanału, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. A tymczasem dziękuję i do zobaczenia.